Detecting a titanium mass somewhere in this area. Unable to confirm whether it originated on the Aurora.
Rozległe systemy? Aha, krabośmiornica. Neutralizuje sprzęt elektroniczny. Kurde. Niedobrze. Nie zostaw mój statek! Boli cię coś? I założę światło, przyciąga jego uwagę, więc wyłączę światło. Ja nie wsłuchałem się w to, co PDA mówiło, ale są jakieś jaskinie. Nie wiem, czy to właśnie chodzi o te... Co już byłem? Tam tą jakby taką rzekę. Z tym wszystkim, z tym drzewem tamtym, ale za bardzo mnie to chyba nie interesuje. Wow. Kolejne miejsce Degasi.
Integrating new PDA data.
Daj mi przeczytać. Dobra? Dasz mi przeczytać? Nie dasz mi przeczytać, oczywiście. Okej, to jest chyba chwila spokoju. Ty. Obcy kraken. Czyli co to jest tak jakby ich finałowa baza? Nie mam pojęcia. Automat z kawą, wow. Nie z kimś walczą? O co tu chodzi? Nie wiem, o co chodzi. Płetwy ładujące.
New blueprint acquired.
Ramka.
New blueprint acquired. Integrating new PDA data. Integrating new PDA data.
Wow, dużo rzeczy.
Please stop fighting and listen. We're sick. What? How?
Jesteśmy chorzy. Co? Jak? Macie kaszel, swędzenie, wysypka? Tak. Coś nowego nie jest w bazie danych. Obca bakteria jest wszędzie.
Skapnęli się, że są chorzy, no i chyba umarli. A wait, mogę jeszcze na górę wejść. Zbiornik na obce formy życia. Wow.
New blueprint acquired. Integrating new PDA data.
I have had it with you risking our lives.
Oh.
Ryzykować nasze życie. Jakieś badania, bla bla bla. Bart wyszedł. Lewiatan, szefie, szefie, zostaw to radio. Trzymaj się rozrywanie kadłuba bazy. Czy ich zaatakowali? Nie wiem, czy ci ziutkowie, czy jakiś lewiatan. Latarca osłony cyklopa.
New blueprint 30 seconds.
Aha, wyłączyłeś mi moją latarkę. Nie jesteś dobrym człowiekiem.
Okej, i zanim przejdziemy dalej, to okazuje się, że tutaj też coś pominąłem. Tutaj jest drabinka, gdzie też mogliśmy zdobyć parę dodatkowych ciekawych rzeczy, lecz niestety no pominąłem to i tam już nie wrócę w przyszłych odcinkach. Trochę szkoda, ale to nie jest tak, że tam było coś mega ważnego i totalnie to się moja gra zmieni, że nie odwiedziłem tego miejsca. No, cóż, szkoda.
Spróbujmy znaleźć wyjście z tego obszaru. Wyszliśmy z tamtego wcześniejszego biomu, ale jesteśmy teraz tutaj. To wciąż jakby nie jest bezpieczna baza. Bo jesteśmy zaś w jeszcze jakimś innym biomie. Boże święty. Ale chyba jest tu jakiś wylot w górę. A tak, tutaj się pojawiłeś. O kuźwa. Dzień dobry. Dokąd poszłeś? Dobra, może nie powinienem go szukać. Ale dobra. Zmywajmy się stąd. Kurde, bardzo ciekawy biom to jest, podoba mi się. Ale jest dosyć niebezpieczny, bo jednak tam te kraby były, jeszcze ten lewiatan. O! Co za miejsce? Kim jesteście? Morski stąpacz. Ale wy tu pijecie? Chyba nie jesteś agresywny, pozwolę, że odsunę się z twojej drogi.
Lewiatański morski stąpacz. Chyba nie są agresywni, ale jak tupają, pojawiają się jakieś materiały. Faktycznie surowce. Ja mam no pełny ekwipunek, więc nie znajdę za bardzo niczego. Zapiszmy sobie. Oczywiście nie zgadnijcie, kto się tutaj pojawił, akurat jak zapisałem. Ten typ. Nawet dwóch. Nie wiem, czy ze sobą rozmawiają, czy coś tutaj planują, ale nie podoba mi się to. Wejście w dół. Czemu tu nic nie ma?
Warning, entering ecological dead zone. Adding report to databank.
Ekologiczna martwa strefa. Okej. <laughs> To jest w martwej strefie. Miałem pytać, co tu jest, ale widzę, że jest ten typ. Dobra, zmywam się stąd. A wow, dużo biomów. Są ci typkowe, jest jakaś, kurde, martwa strefa. Ta gra jest naprawdę niesamowita po prostu. Znowu coś jest. Wow. Nie jest potrzebne oddychanie. Domyślam się, że znowu będzie potrzebny jakiś fioletowy tablet. Czy coś takiego zapewne. Nic tu nie zrobię z tym. Dobra, wracamy chyba, ale no, jakieś tutaj miejsce ewidentnie jest. Ci alienowie tutaj kombinowali. Ewidentnie. O, kolejny life pod. Life pod 7. Jego chyba nie mieliśmy, prawda? Tak, bo oni mnie atakowali teraz. Dobra, odpłyniemy trochę. Za dużo tego mamy. No tak, tego jeszcze nie znaleźliśmy wcześniej. Samochodzik.
Integrating new PDA data.
I've tried everything. The analysis circuits on the fabricator are fried. Can barely manufacture the most basic of fried.
Wiecie, by chciał tutaj coś stworzyć. Nie wiem, czemu pykło, czy nie pykło, ale no. Chyba go tu nie ma, więc nie pykło. Jestem ciekaw w sumie, gdzie jesteśmy tak plus minus na mapie. Wow. Jesteśmy w takim miejscu. Jesteśmy jakby za statkiem, ale nie już za nim, gdzie są te wszystkie lewiatany, tylko po prostu za. Okej, dotarliśmy. Fajnie. Dam tutaj mój statek, żeby się podładował.
Welcome aboard, Captain.
Welcome aboard, welcome.
This is Alterra HQ. This may be your only communications window. We can't send a rescue ship all the way out there, so Aurora, you're just gonna have to meet us halfway. We've uploaded blueprints to the ship's computer.
We're doing a sandwich run. You in?
Yeah, give me a second. Black box data shows the high security terminal in the captain's quarters is still functional.
Becky's leaving like in 5 minutes.
All right, tell Becky I'll just take the regular.
The regular.
Yeah, she'll know what I mean. The code should be...
And if she doesn't?
Just tell her the regular, dude. The code
Okay, but if I say regular and she's like, what's the regular? I have to come all the way back up here.
should be 2679. The regular's just a ham and cheese.
Okay, would you just say ham and cheese?
Ham and cheese.
Okay.
Powiedzieli nam kod do pokoju kapitana na statku, który wcześniej był zamknięty. Strzeżony terminal, który ma dostęp do schematów. Fajnie. Aha. Okej, i teraz wchodzimy w drugą część tego filmu, w której będzie tylko i wyłącznie taki głos dograny w montażu, bo robiłem trochę nocnych wypraw i tak jakby nie mogłem się odzywać, wiecie, bo już późno i nie chciałem przypadkiem nikogo w domu obudzić, więc po prostu się nie odzywałem za dużo. Zacznijmy od tego, że zbudowałem kombinezon Prawn.
It is normal when first piloting a prawn suit to feel a sense of limitless power. Prawn operators receive weeks of training to counteract this phenomenon.
Wow.
You will have to make do with self-discipline.
Kombinezon Prawn.
Welcome aboard, Captain.
Wow. No i po prostu jak jest się w tym mechu, to ma się taki właśnie POV z mecha, mamy ramiona, możemy sobie w nim chodzić, skakać i oczywiście on ma różnego rodzaju ulepszenia, w tym ramiona. I te ramiona są dosyć przydatne, powiedzmy, w dalszych etapach gry i teraz będę szukał na wyprawach właśnie ich. Lecz zanim wyprawy, na razie mamy radio.
This is Life Pod 2, coordinates attached. We're way past our safe depth and bleeding O2. We'll have to swim for the surface, but it's 500 meters straight up. We'll make for the rendezvous and keep you posted. Out.
Signal location uploaded to PDA.
Do tej kapsuły udamy się w dzisiejszym odcinku, lecz zanim to się wydarzy, najpierw tutaj parę elementów zacząłem sobie skanować, w tym na przykład radiolatarnia i kolejna wiadomość w radiu przyszła, trochę ich dużo dziś.
Playing partially translated broadcast.
Destroyed. Mode. Patrol. New targets unaccounted for. 1.
No, odezwali się do nas państwo alienowie. Trochę przewalone. Okej, jeżeli myśleliście, że wyruszymy w kombinezonie Prawn, to raczej nie, bo na tych zwykłych wodach o wiele prościej się płynie Seamothem. Prawn jest do takich właśnie jakichś jaskiń i tak jak powiedziałem, do głębszych głębokości. Trzeba tak powiedzieć, głębszych głębokości? Chyba tak. Teraz zabrałem tutaj fragment kadłuba cyklopa, bo tylko właśnie kadłub mi brakuje, żeby skonstruować nasz kochany cyklop. Tak, teraz jestem na wyprawie jakby do tej kapsuły ratunkowej 2 i popłynąłem taką drogą, żeby przy okazji zahaczyć o biom grzybowy, na którym jest taki oto wrak, w którym możliwe, że znajdziemy coś ciekawego. No może doniczka ścienna nie jest czymś ciekawym, ale spokojnie, coś tutaj na pewno będzie. Musi być, bo to nie jest tak, że tylko doniczki będą w tych wrakach.
New blueprint acquired.
Otwieram drzwi i coś tutaj ciekawego mamy. Już tutaj PDA oraz ulepszenie cyklopa, moduł termalny.
Integrating new PDA data.
Trochę szkoda, że nie otworzyłem tego PDA, które zebrałem, bo tam była ciekawa rozmowa.
New blueprint acquired.
Ale trudno, najważniejsze jest to, że mamy ulepszenie cyklopa, czyli właśnie ten reaktor termalny, który pozwoli na ładowanie się cyklopa w gorących temperaturach. W międzyczasie zgarniam tutaj fragment ładowarki ogniw energetycznych, czyli będziemy mogli po prostu ładować to, co zasila kombinezon Prawn, Seamotha i też cyklopa w przyszłości oczywiście. I a propos cyklopa, mamy tutaj ostatni fragment kadłuba i cyklop w końcu gotowy.
New blueprint acquired.
Z racji tego, że cyklop jest dosyć dużą łodzią, to jest taki okręt podwodny, łódź podwodna, to schemat jest dosyć zaawansowany, sztabka plastali, szkło emaliowane, jakiś tam ołów, smar, zestaw elektryczny, dużo tego jest, ale uda się to w przyszłości ogarnąć i naprawdę będzie warto, bo w cyklopie płynie się naprawdę fajnie.
30 seconds.
Wracamy teraz do głównego celu naszej wyprawy, czyli kapsuła numer 2. Docieramy na ten dziwny biom z tak zwanymi krwawymi wodorostami. Jest tutaj też dużo tych grzybów głębinowych oraz tego krwistego oleju, czy jak to się nazywa, tego czegoś tutaj jest, tak to się nazywa krwisty olej, tak jest. Ten biom jest dosyć creepy, musicie przyznać, jest taka niefajna atmosfera w nim. Niefajna, po prostu mroczna bym powiedział, jest tutaj sporo kwarcu i generalnie jest niepewność w tym biomie. Tam jest gdzieś ta kapsuła i teraz trzeba tam wyruszyć, bo to jest główny cel naszej wyprawy, a chyba nie chcemy w tym biomie być dłużej niż trzeba. Tak jak nam powiedzieli, kapsuła znajduje się na prawie 500 metrach pod wodą. Jest tutaj lekko przechylona i już na wstępie widać nas fajny tutaj upgrade, czyli moduł głębokościowy Cyklopa numer 1, w środku porzucone PDA.
New blueprint acquired.
Flotation devices failed.
We're flooding. Evacuate. Evacuate.
Wait. I can reconfigure the O2 system to act as a bilge pump.
It's working.
Okay, good news. We're alive and we've stopped sinking.
Bad?
The oxygen's going to run out in 30 minutes and we're 500 meters down.
What do we do?
We'll have to use the remaining juice to send a distress call and build whatever gear we can. Then we find a way to the surface.
Teraz czas na trochę loru. Otóż w tej kapsule była główna inżynier Yu i Berkeley. Jeżeli pamiętacie, to w czwartym odcinku znaleźliśmy porzucone PDA na tej dziwnej wyspie, Degasi tak zwanej, czy po prostu pierwszej wyspie jak chcecie.
Must report to Aurora, repair the long-range comms, make contact with the other survivors.
I tam też była główna inżynier Yu i był też oficer Kin.
We can't be the only two
I oni razem się spotkali na tej wyspie i coś tam kombinowali, żeby dostać się na Aurorę chyba.
Those are not the orders the captain orders I'm giving you.
Coś tam nie kombinowali, ale co jest ważne, to to, że Berkeleya nie ma na tej wyspie, a w tej kapsule był razem z Yu.
My operations as acting commander.
Więc oznacza to, że Berkeley zginął gdzieś po drodze. W okolicy tego biomu i w okolicy tej kapsuły w tym biomie jest lewiatan widmowy. Na szczęście go tutaj nie spotkałem. Jest też dużo innych tych takich ampelów, węgorzów, wiecie? Więc któryś z tych drapieżników sprawił, że Berkeley niestety umarł i tylko główna inżynier Yu wydostała się do tego oficera Kina na wyspę. No, pokazuje nam to jednak, że dużo ludzi umarło tutaj, przeżyła tylko ta dwójka i na końcu i tak umarła, bo Kin powiedział, że zostali zaatakowani przez lewiatany. Tak, jestem sam na tej planecie. Dobra, wracamy do odcinka. Wracamy dalej do gameplayu, koniec tego loru, po prostu eksplorujmy dalej. Okazuje się, że w okolicy tutaj znajduje się wejście do zaginionej rzeki, nie to, które byliśmy wcześniej, bo to było zupełnie po innej stronie mapy, ale też jest ewentualne drugie wyjście, z którego możemy skorzystać. Lecz tutaj na razie nie będę się zapuszczał, bo za bardzo nie chcę. Tym bardziej, że tam jest od razu na wyjściu lewiatan widmowy. Akurat to jest młody, więc jakby mniej niebezpieczny od tego dorosłego, powiedzmy, ale i tak bardzo niebezpieczny. I poza tym to jednak nie jest jakby mój plan na razie eksplorować zaginioną rzekę właśnie, tylko bardziej znaleźć upgrade'y na Prauna, żeby móc zejść głębiej w tą zaginioną rzekę. A propos upgrade'ów, to dotarłem tutaj, w okolicy takich jakby latających wysp. Czasami mieć, proszę, rekinie, jakiś tam pancerny, nieważne jak to się nazywasz, po prostu jesteś głupi. I w takich wrakach oczywiście mogą być fragmenty tych upgrade'ów Prauna, których poszukuję.
Erosion patterns on the land masses suspended here suggest they once floated on the surface.
Biom, w którym jesteśmy, to tak zwane właśnie latające wyspy i PDA powiedziało, że one kiedyś były na powierzchni, ale teraz już pospadały sobie do wody. No ciekawe w sumie. To jest fragment działka grawitacyjnego kombinezonu Prawn. Ja szukam bardziej innych fragmentów, ale zawsze może się nam ten akurat przyda. I z tych fragmentów, które szukałem, udało mi się tutaj znaleźć fragment działka wspinaczkowego. Kurczę, cały, cały czas mówię działka. Chodzi mi o ramię wspinaczkowe, że można po prostu używać takiego grapplingu i łatwiej podróżować sobie tym kombinezonem. I teraz okej, jeżeli się trochę znudziliście, to zignorujcie to po prawej stronie, to są takie pomocnicze. Patrzcie tylko na to.
Pan Lewiatan żniwiarz niestety tutaj trochę mnie zaatakował, bo odwiedziłem bardzo nierozsądnie niebezpieczny biom, tak zwane góry, mountains, to jest niedaleko tych latających wysp, ale no jak widzicie jest to dosyć niebezpiecznie, bo ten Lewiatan żniwiarz tutaj krąży jak cholercie. Przestań się drzeć, Boże. Tak, zapuściłem się w te regiony, bo szukałem wraków z tymi ramieniami Prauna, ale to nie będzie warte, zaufajcie mi. Na razie wraków jednak nie znajdę, ale tutaj jest coś ciekawego. Otóż wymiennik obcych, do którego jakby wpływają te łypacze nasze. I to jest dosyć ciekawe, bo tutaj pisze, że właśnie one tam wpływają i nie wiemy do końca dlaczego. Mogę tutaj zeskanować jednego z łypaczy, bo jak widzicie, ma takie coś pomarańczowo-brązowego ze sobą jakby. I to jest tak zwany enzym. I on, ten łypacz przenosi enzym, nie wiemy do końca czemu, ale wydaje się, że, tak jak jest napisane, że to jakoś niweluje tą bakterię, którą jesteśmy zarażeni. No to będzie miało znaczenie, powiedzmy, w lorze takim bardziej późniejszym Subnautiki, ale myślę, że jest dosyć ciekawe. Znalazłem tutaj w okolicy znowu kolejnego wraka i jest działko grawitacyjne. No akurat na nim mi do końca nie zależy, ale zawsze coś.
New blueprint acquired.
Jest też filtrak, czyli kombinezon, jak ma się go nałożonego, to filtruje wodę z naszego organizmu.
New blueprint acquired.
Nie wiem do końca jak to działa, ale jest jakaś alternatywa na zdobywanie wody, lecz ja z tego nie korzystałem. Tak szczerze nigdy nie widziałem na jakichkolwiek gameplayach, żeby ktoś z tego korzystał. I teraz wychodzę już z tego wraka, bo tutaj za bardzo nic nie ma i jestem trochę rozczarowany, bo naprawdę myślałem, że będą gdzie tutaj więcej jakichś ramion, które by mi się przydały. I teraz katastrofa. Ja tutaj zbieram jakieś główienko, które już mam. I ja także żniwiarza, cholera jasna, mój Seamoth jest pod atakiem. Żniwiarz w końcu puścił mojego Seamotha, jak widzicie, jest strasznie uszkodzony. Ja tutaj, no trochę nierozsądnie, ale jednocześnie w panice przed tym żniwiarzem wjechałem w ścianę. Jasna cholera. No to jedyne, co wtedy powiedziałem, bo jak pamiętacie, nie mogłem się wtedy za bardzo odzywać. No, Seamotha nie ma, a ja uciekam stąd, bo <laughs> no z tym żniwiarzem nie mam za bardzo szans. Dlatego też taktyczna ewakuacja z tego miejsca, no Seamotha nie ma, trzeba będzie zbudować jakiegoś nowego. I następne wyprawy chyba będzie trochę trzeba bardziej przemyśleć, niż tak po prostu na pałę iść do jakichś lewiatanów, totalnie bez żadnej tutaj jakby obrony. Okej, dziękuję za <laughs> oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa i do zobaczenia.